Siemano, siemano, tutaj y, rafalsony. Y, przedstawiam wam Minecrafta. W, to jest mój pierwszy serwer. Y, mam dopiero dwóch uczestników, ale zapraszam was wszystkich. To jest adres I P, przez, y, oczywiście przez Hamachi. Y, Hamachi będzie do pobrania w opisie, więc nie będzie żadnego problemu. Więc wbijamy. I jak widać już na początek mamy już tutaj y, takie rzeczy właśnie typu jak już mój dom. No, y, a więc y, co tu jeszcze? No, tu jest y, dom Suszyna, a ten tu malutki to jest mój dom, ale malutki, ale, ale fajniutki. Y, oczywiście y, tutaj na razie to jest y, rozbudowa serwera, y, dlatego zachęcam, y, żeby jak najwięcej ludzi z nami grało i razem roz-, rozbudujmy tą oto mapę. Y, tutaj mamy respawn. Y, tu oczywiście gracze będą respawnowani, czyli po-, będą, ktoś wchodzi, więc się tu będzie pojawiał. Także proszę o przeczytanie regulaminu. Nie wolno psuć domków innych graczy, bo grozi to banem. Właśnie, banem to najbardziej grozi. Pisać oczywiście uwagi, y, co poprawić, co polepszyć, no, <laughs> znaczy co dopasować, a co mamy zmienić, czyli tak jakby uwagi na temat właśnie, y, co mam, co mamy poprawić, a co, a co na przykład, nie wiem, zlikwidować, co wam się nie podoba. No to piszcie na moje gadu trzy osiem dziewięć cztery cztery zero jeden. Y, tu mamy oczywiście także proszę stawiać nowe domki obok innych graczy. No to właśnie chodzi o to, żeby y, takie, takie domki, taki jakby, nie wiem, mini, mini miasteczko miało powstać, że domki proszę budować obok siebie i zaraz je płotkami odgradzać. Nie będzie żadnego problemu. Proszę tak o sześć kostek właśnie od poprzedniego domku. I wtedy się tak zrozumiemy. I oczywiście życzymy miłej zabawy, jak na każdym serwerze.
Ten serwer oczywiście jest moim pierwszym, jak już wspomniałem na początku tego filmu. No tak, no to idziemy jeszcze tutaj. No możemy ogólnie pokazać jego dom, czyli Suszyna. Tylko ja i Suszyn jesteśmy, jakby co. <laughs> No i jeszcze Chomikazę, także go pozdrawiam. No, y, tu mamy oczywiście Suszyna dom. O. No na razie mało nie, za dużo nie jest rozbudowane, ale spokojnie, bo będzie jutro, znaczy no ogólnie dzisiaj będzie z nami, więc nie będzie problemu. No, to ładnie ma szklony daszek, taki, jego dom jest taki bardziej wycieczkowy, taki, no jak to powiedzieć, wypoczynkowy, o. <laughs> Nawet torty ma. <laughs> Mi, zawsze mile przyjmie gości, więc widzicie, mamy wszyscy oczywiście tutaj się wspieramy. Nie, nie ma, nie ma ktoś czegoś, no to pomagamy. No, tylko że proszę tak ciągle nie pisać, że o, ty daj mi to, daj mi to, admin daj mi tamto. No tak to nie raczej, no, ale ogólnie tak to można się bać. Tu ma on taką jakby piwniczkę. Mhm. No, więc y, jak już mówiłem, zapraszam na serwer. Żeby nas było jak najwięcej, będzie wtedy milej. Y, o, a tu oczywiście jakby co, to mamy tajemne przejście <laughs> do mojego domu. Bo jakby co, mój i jego dom są połączone. No dobra, to. No więc y, idziemy teraz do mnie do domu. O. Jak już wspomniałem, to jest mój dom.
Też malutki, ale skromniutki, ale, ale jest. A tu y, mój ogród. A tu mamy oczywiście y, moją piwnicę, w której trzymam właśnie y, te, y, te itemy właśnie. Tylko mało ich tu jest, ale, ale jest, nie? No. Więc dobra. Hmm. Jak już. No to to na tyle i oczywiście zapraszam was do subskrybowania mojego, do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. I oczywiście dajcie łapkę w górę, jak się wam podoba. I proszę o yy, ten, proszę o dołączenie do naszej społeczności. Bądźmy jak najwięcej. A teraz idę spać. Oj, nie mogę. Dobra. No to nie idę spać, no ale <laughs> trzymajcie się.